Witam w tej, z tej strony Szalone Gryzonie i to jest strasznie smutny odcinek. Jak widzicie, jest duża zmiana. Chomik jest w klatce. Klatka jest mała, ale to jest tylko przejściowa. Zaraz wam wytłumaczę, o co chodzi. Tu mama, wentylator, Węcioch śpi. Mamuśka, która jest winą, winna całego zdarzenia. No i... Ojej, on jest teraz przestraszony, biedak. Widzicie, mama się nie boi. Ale jest przerażony, nie wie, co z sobą zrobić, bo został poważnie po... Teraz opowiem wam, jak do tego doszło. Yy, bawiłem się chomikami, z chomiczkami. Wziąłem jednego i drugiego na ręce. Odłożyłem y, pierwsze tą oto panią, to jest matka. Poszła na kołowrotek i po jakiejś minucie odłożyłem tego do klateczki po zabawie. On tak chcia-, on chciał wejść y, na kołowrotek. Nagle się pogryźli. Potem za-, ja olałem ten temat. Zaraz się przestali. Dosłownie to była szybka akcja, tylko dziab dziab i ten pan. I ten pan nie wychodził z domku. Jakoś wieczorem po dwóch, trzech godzinach poszłem zobaczyć, co się stało. No i okazuje się, że stało się... Oj, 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 Węcio się obudził. No i okazało się, że stało się to, że został poważnie pogryziony. Zaraz wam pokażę jego ranę. Musiałem je rozdzielić. Na początku mamę chciałem dać do wentylatorka, a go tu zostawić. Ale słuchajcie, jaki był problem. A problem był taki, że mama zaczęła się z wentylatorem gryźć. Jak widzicie, chomik już się lepiej trzyma, bo minęły dwa dni od zdarzenia, w miarę do siebie doszedł, już drugi dzień jest sam tutaj. Na razie mam malutką klatkę, no niestety, ale nie mam większej, więc nie mam co zrobić. Więc na razie musi być, aż wyzdrowieje tu i spróbuję je razem ze sobą oswoić. No, popatrz. Pokażę twoją klatkę, yy, ten parszywek. Kolba kukurydzy. Tutaj jedzonko, troty, poidło. Miał na kanał wlecieć odcinek, jak montuję tą klatkę.
No ale niestety taka wyjątkowa rzecz się stała. Kołowrotek mam, ale jest za mały. Ale pójdę dzisiaj albo jutro dokupić. Do tego pana jeszcze mi nie przyszedł, już czekam drugi albo trzeci tydzień, zaraz będę musiał coś napisać, bo normalnie nie wiem, o co chodzi z tym kołowrotkiem. Idę po kołowrotek, kupię mu. I pięterko było, ale nie ma, bo chcę, żeby było więcej miejsca w tej klatce. Przejdźmy do rzeczy, pokażę wam jak... O, jeszcze ujęcie na tego słodziaka. To jest synek tej oto panny. O kurde, złapałem, nie wiem, czy to się nagrało. Chomik mi uciekł. Jego ranka wygląda tak, nie chcę go trzymać mocno, nie chcę, żeby się stresował, więc pójdziemy go odłożyć. O. Idź sobie, niuniek, do swojej klateczki. Do domku. Także no co ja mogę wam powiedzieć? Niestety tak się stało, nie inaczej. Poczeka tu dwa tygodnie, miesiąc, rok, tyle ile będzie trzeba. Tyle będzie tu siedział. Jeszcze zapytacie, czego klatka jest tu, bo tak szczebelki są za szerokie w tym miejscu i on mógłby uciec. A tu na dole, bo próbowałem coś zrobić, ale już nie odczepiam. No, jak widać, chomik chodzi. Ma się średnio i to jest najgorsze. O, widać teraz. No, ugryzła go panna. Możecie się spodziewać aktualizacji. Tak fajnie był obrócony, chciałem to ładnie pokazać. O. Dobra. Nie proszę tu o, o łapki. Yy, musi chomik wyzdrowieć. No to tak jak... Jeszcze pokażę, jak mu zrobiłem tą klatkę. To po pierwsze dużo trocin, dużo, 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 żeby mógł sobie kopać. Miseczka, picie, kolba jeszcze, żeby mógł sobie pojeść.